Czasy, 14. kolejka spotkań ze stadionu w Gnieźnie. Witam Państwa Krzysztof Ratajczak. Trilux Start Gniezno kontra Jutrzenka Polonia Bydgoszcz. W pierwszym wyścigu meczu zaprezentują się na torze pierwszym żółtym kasku pierwszy wicemistrz Polski Tomasz Gollob, trzeci zawodnik żużlowej Grand Prix. Na torze drugim w kasku czerwonym Australijczyk w barwach Triluxu Startu Shane Parker. Na torze trzecim w białym kasku Anglik Andy Smith. I w kasku niebieskim z toru czwartego najbliższego ogrodzenia pojedzie Marek Hućko. Znakomicie Marek Hućko, ale także kapitalnie z pierwszego toru Tomasz Gollob i niespodziewanie na wyjściu z pierwszego łuku na prowadzeniu Marek Hućko, drugi Tomasz Gollob, trzeci jest Andy Smith, a zamyka stawkę Shane Parker. Kapitalnie pojechał z tego czwartego toru Marek Hućko, ale teraz znakomity atak Tomasza Golloba na przeciwległej prostej i on już na prowadzeniu. Bardzo blisko krawężnika jadący Marek Hućko, ale dysponujący lepszym sprzętem Tomasz Gollob cały czas prowadzi. Hućko drugi, trzeci Smith, czwarty Parker. Jeszcze Andy Smith chyba spróbuje zaatakować Marka Hućka, ale ten na prostej nieco szybszy ostatni łuk. Tomasz Gollob 3 punkty, Marek Hućko za drugie miejsce 2 punkty, 1 punkt dla Andy Smitha i bez punktu Shane Parker, a zatem zwycięstwo biegowe drużyny gości w pierwszej gonitwie 4-2. Pierwszą gonitwę wygrał Tomasz Gollob, zobaczymy, czy jego brat także dokona tej sztuki. Ale tym razem dwójka Gnieźnian znakomicie spod taśmy maszyny startowej i oni na prowadzeniu. Lisiak przed Pfeifferem, a Jacek Gollob trzeci. Niebezpiecznie zachwiało motocyklem Krzysztofa Słabonia. Jest daleko z tyłu. Para żużlowców gospodarzy na prowadzeniu. Znakomicie wstrzelili się w start, podniesienie taśmy maszyny startowej przez sędziego Ryszarda Bryłę z Zielonej Góry. Obaj zawodnicy Triluxu Startu. No i zmierzają po komplety 5 punktów w tym drugim wyścigu. Mariusz Lisiak 3 punkty.
Jeszcze mają do przejechania jedno okrążenie. Po 2 punkty jedzie Adam Pfeiffer, a tylko po jeden punkt mistrz Polski Jacek Gollob. Ostatnia prosta i rzeczywiście tak się stało. 3 punkty dla Mariusza Lisiaka, 2 punkty dla Adama Pfeiffera, 1 punkt Jacek Gollob i bez punktu Krzysztof Słaboń. A zatem zwycięstwo w drugiej gonitwie gospodarzy 5-1 i po dwóch wyścigach Trilux Start prowadzi z Jutrzenką Polonią Bydgoszcz 7-5. Po krótkiej kosmetyce toru zarządzonej przez arbitra przed nami wyścig trzeci, w którym z toru pierwszego Tomasz Pfeiffer, z toru drugiego Piotr Protasiewicz, z toru trzeciego pojechał Krzysztof Jabłoński i na torze czwartym Dariusz Patynek. Na prowadzeniu Piotr Protasiewicz, drugi jest wicemistrz świata juniorów Krzysztof Jabłoński, tuż za nim klubowy partner Tomasz Pfeiffer i zamyka stawkę Patynek. Wygląda zatem na remisowy wyścig trzeci. Szeroko teraz Protasiewicz, szansa na atak przez Jabłońskiego, ale jeszcze nie tym razem. Jeszcze jedna próba Jabłońskiego, ale dobrze, popularny PP. Bez zmian także na trzecim i czwartym miejscu wywrócił się Dariusz Patynek. A z przodu także interesująca walka, ale tylko kilkadziesiąt metrów zostało Jabłońskiemu. Zobaczymy. Jednak Protasiewicz 3 punkty, 2 punkty dla Jabłońskiego, 1 punkt dla Tomasza Pfeiffera i bez punktu, bo upadek Dariusza Patynka. Zatem remis 3-3 w wyścigu trzecim i po tych trzech gonitwach gospodarze prowadzą z Jutrzenką Polonią Bydgoszcz 10-8. W wyścigu czwartym parę drużyny gnieźnieńskiej tworzą Paweł Duszyński w kasku niebieskim i w kasku czerwonym Adam Pfeiffer, a bydgoszczanie to w białym kasku Michał Robacki i w żółtym Jacek Gollob, który znakomicie spod maszyny, ale znowu dwójka gnieźnian na prowadzeniu. Przyblokowany tam blisko bandy Jacek Gollob przez Adama Pfeiffera i dwójka zawodników Triluxu, a teraz podwójny upadek zawodników drużyny bydgoskiej. Zablokował Jackowi Gollobowi tor jazdy Michał Robacki i dwójka bydgoszczan na torze. Miejmy nadzieję, że nic poważnego się nie stało. Wyścig przerwany, a zatem będziemy mieli czwartą gonitwę powtórzoną. Za chwilę przekonamy się, w ilu osobowym składzie.
Takiej decyzji należało się spodziewać. Wykluczony 18-latek z Bydgoszczy, ten, który upadł na tor, Michał Robacki. Zatem trzyosobowy skład: Paweł Duszyński, kask niebieski, w kasku czerwonym klubowy partner Adam Pfeiffer i z czwartego toru Jacek Gollob. Podobnie jak przy pierwszym podejściu do czwartej gonitwy, znowu dwójka gnieźnian na prowadzeniu, ale tym razem Pfeiffer prowadzi, Jacek Gollob na pewno nie zrezygnuje. Ogląda się Adam Pfeiffer, gdzie jest Paweł Duszyński, on wciąż na drugim miejscu, choć wściekle atakowany przez Jacka Golloba. Młody gnieźnianin niezwykle ambitnie walczy z mistrzem Polski na rok 98. Zobaczymy, czy zdoła jeszcze utrzymać tę drugą pozycję przez ostatnie okrążenie. Jacek Gollob już w drugiej gonitwie także zanotował trzecią pozycję, jeszcze atakuje. Nie pozwolił Paweł Duszyński, a zatem 3 punkty Adam Pfeiffer, 2 punkty Paweł Duszyński, tylko 1 punkt dla Jacka Golloba i przy wykluczeniu Michała Robackiego wygrana biegowa drużyny Triluxu Startu 5-1 i prowadzenie gospodarzy po czwartym wyścigu 15-9. W pierwszoligowej tabeli drużyna Jutrzenki Polonii Bydgoszcz na pierwszym miejscu po 14 rozegranych spotkaniach z dorobkiem 21 punktów, a Trilux Start po 13 rozegranych meczach jest piąty, mając na koncie 13 oczek. A przed nami wyścig piąty meczu pomiędzy tymi drużynami. Z toru pierwszego w białym kasku Andy Smith, na torze drugim w kasku niebieskim Marek Hućko, tor trzeci żółty kask Piotr Protasiewicz i w czerwonym kasku z toru najbardziej zewnętrznego czwartego pojedzie gnieźnianin Tomasz Pfeiffer. Na razie przewaga drużyny gospodarzy. Zadowoleni kibice Triluxu Startu, także grupka panów Speedwaya z Bydgoszczy. Na razie chyba nieco zaskoczona takim przebiegiem widowiska, ale popatrzmy. Tym razem znakomicie Piotr Protasiewicz, on prowadzi, za nim dwójka zawodników Startu. Protasiewicz pierwszy, Marek Hućko drugi, a tymczasem na trzecie miejsce przedostał się, ale tylko chyba na moment Andy Smith, walczący z Tomaszem Pfeifferem. Doświadczony gnieźnianin kontrował jednak atak także rutynowanego 32-letniego Anglika. Znowu zatem zrobiło się na torze remisowo.
Protasiewicz, Hućko, Pfeiffer i szarżujący Andy Smith. Ostatnie okrążenie. Jeszcze będzie Smith atakował. Pierwszy Protasiewicz, drugi Hućko, trzeci jednak Tomasz Pfeiffer i bez punktu Anglik Andy Smith. A zatem remis w tym wyścigu 3-3 i po gonitwie piątej cały czas wyraźne prowadzenie gospodarzy 18-12. Taktyczna zmiana w drużynie bydgoskiej w wyścigu szóstym. Krzysztofa Sobonia zastępuje na torze pierwszym Piotr Protasiewicz. Towarzyszy mu Tomasz Gollob w żółtym kasku, a gnieźnianie to Mariusz Lisiak i Shane Parker. Dwójka bydgoszczan od razu spod taśmy wystrzeliła znakomicie i jadą na 5-1 w tej szóstej gonitwie spotkania Trilux Start kontra Jutrzenka Polonia Bydgoszcz. Tomasz Gollob przed Protasiewiczem. Trzeci jest Shane Parker. Próbuje Shane Parker po zewnętrznej, teraz po wewnętrznej, ale jeszcze nie przedostał się bardzo szeroko Tomasz Gollob, ale do takiego stylu jazdy już nas przyzwyczaił. Bliżej krawężnika Protasiewicz, jazda parami w wykonaniu bydgoskich zawodników. Chyba już nie pozwolą wydrzeć sobie podwójnej wygranej zawodnicy Jutrzenki Polonii. Tomasz Gollob pierwszy, Piotr Protasiewicz na drugim miejscu, trzeci Shane Parker i bez punktu za czwartą pozycję Mariusz Lisiak. Zatem 5-1 tym razem dla Bydgoszczan i rezultat spotkania wciąż prowadzenie gospodarzy, ale już tylko 19-17. Tym razem chyba szansa na podwójną wygraną wyścigu młodzieżowców przez zawodników Triluxu Startu. Para Gnieźnian to Krzysztof Jabłoński w kasku niebieskim i w czerwonym Paweł Duszyński, a bydgoszczanie to Dariusz Patynek i Michał Robacki. No i zgodnie z moimi przewidywaniami, mimo młodego wieku całej czwórki, bardziej doświadczeni w konfrontacjach i na krajowych, i na zagranicznych torach, zawodnicy Triluxu Startu na prowadzeniu. Paweł Duszyński wspólnie z wicemistrzem świata Krzysztofem Jabłońskim. Na trzeciej pozycji jedzie Michał Robacki, a zamyka stawkę Dariusz Patynek. Bardzo szeroko Michał Robacki potrącił nawet bandę. Teraz przeszkadzają sobie troszeczkę na torze bydgoszczanie, bo daleko z przodu jest dwójka zawodników Triluxu Startu.
Spokojna, dojrzała jazda teraz gnieźnieńskiej dwójki. Ostatnie metry wyścigu młodzieżowców. Paweł Duszyński 3 punkty, Krzysztof Jabłoński 2 punkty, 1 punkt dla Dariusza Patynka i bez punktu Michał Robacki, a zatem, tak jak mówiłem, tym razem 5-1, ale dla Triluxu Startu i drużyna gospodarzy prowadzi po wyścigu numer 7 z drużyną Jutrzenki Polonii Bydgoszcz 24-18, a zatem znowu 6-punktowa przewaga. Na torze pierwszym w kasku czerwonym Adam Pfeiffer, na torze drugim w żółtym kasku Tomasz Gollob, na torze trzecim w kasku niebieskim Mariusz Lisiak i tor czwarty kask biały to Anglik Andy Smith, to obsada wyścigu ósmego. Kapitalnie Tomasz Gollob, także po zewnętrznej atak Andy Smitha, ale zakopał się tam i przy okazji stracił także pierwszą pozycję na rzecz Pfeiffera Tomasz Gollob. Ale niesamowita walka. Znowu Tomasz Gollob jest pierwszy. Spore emocje już na pierwszym okrążeniu tego wyścigu. Wielka klasa Tomasza Golloba, ale także twardo walczący Adam Pfeiffer. On był w tym bydgoskim finale indywidualnych Mistrzostw Polski zaledwie rezerwowym. A tymczasem także ciekawie, jeśli chodzi o potyczkę o trzecią lokatę. Przedostał się na to trzecie miejsce Andy Smith, wyprzedzając Mariusza Lisiaka. Andy Smith ma także ochotę na minięcie Adama Pfeiffera. Zobaczymy, czy zdąży. Nie zdążył. Tomasz Gollob 3 punkty, Adam Pfeiffer 2 punkty, 1 punkt Andy Smith i bez punktu Mariusz Lisiak. Drużyna Jutrzenki Polonii wygrywa gonitwę numer 8 4-2 i po 8 wyścigach w tym spotkaniu gospodarze Trilux Start prowadzą 26-22. To pierwszy na 30 metrach. Bardzo dobrze wystartował w czerwonym kasku Krzysztof Jabłoński. Przedostał się na moment na drugą pozycję Marek Hućko, on jest drugi. Trzeci Jacek Gomólski, a zamyka całą stawkę słabo spisujący się nowokreowany mistrz Polski Jacek Gollob.
Bardzo interesująca ta zmiana. Oczywiście istnieje taka regulaminowa możliwość. Mówię o tej zmianie Jabłońskiego za Shane'a Parkera, który nie czuł się dzisiaj dobrze. Jabłoński jako młodzieżowiec raz może wystartować jako rezerwa zwykła i teraz to właśnie opiekun drużyny gnieźnieńskiej Mieczysław Woźniak postanowił wykorzystać i nie zawiódł się. Jabłoński prowadzi, Marek Hućko drugi, trzeci Jacek Gomólski i z defektującym motocyklem Jacek Gollob. Koniec wyścigu dziewiątego, podwójna wygrana gospodarzy 5-1, a zatem już 31-23 prowadzi Trilux Start pojedynku z Jutrzenką Polonią Bydgoszcz, triumfujący Krzysztof Jabłoński. A w wyścigu dziesiątym zobaczymy na torze pierwszym Piotra Protasiewicza w kasku żółtym, na torze drugim gnieźnianin Paweł Duszyński w kasku niebieskim, w kasku białym Dariusz Patynek i w kasku czerwonym kolejny zawodnik Triluxu Startu Adam Pfeiffer, który znakomicie wyszedł spod taśmy maszyny startowej. Ależ tam zacięta walka na tym pierwszym łuku, jednak Adam Pfeiffer. Drugi jest Piotr Protasiewicz, bardzo dobrze spisujący się w tym gnieźnieńskim meczu. Do tej pory w trzech startach Pfeiffer miał na koncie 7 punktów, 8 oczek miał Piotr Protasiewicz. Bardzo dobrze także jadący na trzeciej pozycji Paweł Duszyński, on 5 punktów zdobył w dwóch swoich występach. A Dariusz Patynek zamykający stawkę w wyścigu dziesiątym miał w dorobku tylko jeden punkt. Zdaje się, że wszystko wyjaśniło się już po walce w pierwszym łuku. Daleko od przodu Adam Pfeiffer przed Protasiewiczem, Duszyńskim i Patynkiem. Sporo odległości pomiędzy zawodnikami. Popis jazdy Adama Pfeiffera, dla niego 3 punkty. Piotr Protasiewicz 2, Paweł Duszyński 1 i bez punktu Patynek. 4-2 wygrywa drużyna gnieźnieńskiego Startu i po wyścigu dziesiątym gospodarze prowadzą już różnicą 10 punktów, 35-25. Można było spodziewać się zmiany taktycznej drużynie Jutrzenki Polonii, ale jednak nic takiego nie nastąpiło. A zatem w wyścigu 11 tor pierwszy Michał Robacki, tor drugi Tomasz Pfeiffer, tor trzeci Jacek Gollob i z toru czwartego Krzysztof Jabłoński. Niespodziewanie wysokie prowadzenie drużyny gospodarzy. O, tym razem Jacek Gollob znakomicie Chyba nastąpiła zmiana motocykla. Gollob na prowadzeniu, dwójka Gnieźnian za nim. Drugi jest Krzysztof Jabłoński, ale walczy z Gollobem. Na trzeciej pozycji jedzie Tomasz Pfeiffer, a na ostatnim miejscu Michał Robacki. No nareszcie taka jazda, jakiej można oczekiwać od indywidualnego mistrza Polski. Choć wicemistrz świata juniorów także nie rezygnuje. Niebezpiecznie zachwiał się na motocyklu Jacek Gollob, ale nie wykorzystał tego Jabłoński. No interesująca walka. Jeszcze Jabłoński spróbuje, ale na prostej mocniejsza maszyna bydgoszczanina. Brawo Jacek Gollob, nareszcie 3 punkty w tym spotkaniu. 2 punkty dla Krzysztofa Jabłońskiego, 1 punkt Tomasz Pfeiffer i bez punktu Michał Robacki. Zatem remis biegowy 3-3 po ładnej walce na torze i wciąż prowadzenie drużyny gospodarzy 10-punktowe, ale 38-28. W wyścigu 12 i wyścigu 13 podwójne zwycięstwa jeźdźców Jutrzenki i Polonii. W wyścigu 12 wygrana Protasiewicza przed Tomaszem Gollobem, który zastępował Smitha. Trzeci był w gonitwie 12 Mariusz Lisiek, a czwarty Australijczyk Shane Parker. A w wyścigu 13 zwyciężył Tomasz Gollob przed swoim bratem Jackiem, który zastępował Słabonia. Na trzecim miejscu przyjechał do mety Duszyński, zastępujący Tomasza Pfeiffera. I bez punktu na czwartym miejscu w wyścigu 13 był Marek Hućko. Od góry na Państwa ekranach Jacek Gollob, Paweł Duszyński, Andy Smith i Marek Hućko. Twarda walka o drugą pozycję, bo daleko z przodu jest Jacek Gollob, ale na drugim miejscu Paweł Duszyński, choć atakowany przez Andy'ego Smitha. Niesamowita potyczka pomiędzy Duszyńskim i Smithem. Daleko z tyłu jest Marek Hućko, a wyraźnie z przodu Jacek Gollob. Różnymi sposobami próbuje Andy Smith minąć Duszyńskiego. No i teraz kapitalny atak maleńkiego Anglika i przedostaje się na drugą pozycję. A to oznacza, że bydgoszczanie już po tym wyścigu mogą wejść na prowadzenie w całym spotkaniu.
Jeszcze Paweł Duszyński zbliża się do Andy'ego Smitha, ale chyba już nic nie wskóra. Świetny był ten atak Smitha. 3 punkty Jacek Gollob, 2 punkty Andy Smith, 1 punkt Paweł Duszyński, bez punktu Marek Hućko i trzecia kolejna wygrana podwójna Bydgoszczan 5-1 i po 14. wyścigu Jutrzenka Polonia prowadzi w Gnieźnie z Triluxem Startem 43-41. Mistrzowie Polski Jutrzenka Polonia Bydgoszcz prowadziła w tym spotkaniu tylko dwukrotnie po pierwszym wyścigu i po 14, a teraz 15, ostatni wyścig meczu i zanosi się na znowu podwójną wygraną Bydgoszczan. Już na prowadzeniu w białym kasku Piotr Protasiewicz, drugi jest Tomasz Gollob, a za nim i dwójka Gnieźnian. Trzeci jedzie Krzysztof Jabłoński i dopiero czwarty jest Adam Pfeiffer. A zatem co klasa, to klasa. Jak mawiał Jan Ciszewski, mistrzowie Polski powrócili z dalekiej podróży po 11. wyścigu. Przegrywali okrutnie aż 10 punktami, ale dają popis jazdy od 12. gonitwy. Nie jedzie już w wyścigu 15, defekt motocykla Krzysztofa Jabłońskiego, a zatem przypieczętują mistrzowie kraju triumf także w gnieźnieńskim spotkaniu. Obserwowaliśmy w tym meczu także przebudzenie Jacka Golloba, mistrza Polski. Po trzech startach miał tylko 2 punkty, ale w sumie zgromadził ich 10. A teraz oglądamy końcówkę wyścigu 15. Piotr Protasiewicz 3 punkty, 2 punkty Tomasz Gollob, 1 punkt Adam Pfeiffer, zatem znowu 5-1 dla Jutrzenki Polonii. I całe spotkanie kończy się wygraną drużyny z Bydgoszczy nad Triluxem Startem 48-42. Stadion imienia Alfreda Smoczyka w Lesznie, 15. kolejka żużlowej Ekstraklasy, spotkania, które zawsze bardzo elektryzują. Pojedynek derbowy pomiędzy gospodarzami Unią Leszno a Triluxem Startem Gniezno. Dla unistów to pojedynek o postawienie kropki nad i, jeśli chodzi o awans do play-off, do walki o medale drużynowych Mistrzostw Polski w sezonie 98. Drużyna Triluxu Startu, żeby marzyć jeszcze o włączeniu się do tej rywalizacji, musi wszystkie spotkania wygrywać, co jest rzeczywiście mało realne, ale zobaczymy. 10 tysięcy widzów na stadionie w Lesznie przy ulicy Strzeleckiej. Spore emocje, myślę, nas czekają. W drużynie Gniezna to, myślę, dobra informacja. Z numerem pierwszym pojawi się Robert